Straciłam przez ten tydzień, uczciwie pracując tutaj naprawdę, bo miałam taką teorię, że albo czas umierać, albo muszę się za siebie <laughs> zabrać. Z 5 kilo, prawie 5 kilo, 4800 i potem jeszcze jak wróciłam, to był tak rozpędzony metabolizm, że jeszcze 3 kilo poleciało. Jestem już dziewiąty raz i uważam, że rok bez Kruklanek to rok stracony. Dla mnie to jest święto, jak tu mogę przyjechać. Mogę, ponieważ bardzo dużo pracuję i to jest jakiś taki przerywnik, który pozwala mi się totalnie zresetować. No bez przerwy jest tutaj zmaganie się z własną psychiką, z własnym ciałem, to wiadomo, bo człowiek przyjeżdża zmęczony po pracy. Ale teraz za chwilę wyjeżdżam tak naładowana, że naprawdę rozniosę każdy dyżur. Po raz pierwszy przyjechałam tutaj, mając co najmniej jakieś 7 kilo więcej, niż teraz mam. Z nastawieniem, oczywiście z przerażeniem. Przekonywałaś mnie, że to jest dla wszystkich i absolutnie dla każdego i że nie ma sprawy, bo ja prosto od konsolety tu przyjechałam. Zero przygotowania. Nie znałam siłowni, nie znałam masaży, nic nie znałam. Był to debiut. Polecam absolutnie wszystkim, bo tu się mówi, że się ciśnie. Ciśnie się, ale każdy ciśnie tak, jak może. Na swój sposób i każdy jest na końcu, o ile nie oszukuje i tam jakichś sklepów, ale nie ma czasu na odwiedzanie sklepów. Nie odwiedza, no to na końcu jest szok i radość.